Hej, detektywi memów! Witamy ponownie w strefie szalonych zagadek. Dzisiejsze wyzwanie to zgadnij zwierzaka brainrot po szkielecie. Czy potraficie rozpoznać te stworzenia memy tylko po ich strasznych kościach i emoji? Zanim zaczniemy, zasubskrybujcie kanał i ruszamy. Kości nie kłamią. Jaki to brainrot? La Vaca Saturno Saturnita. Ten szkielet ma zabawę. Co to może być? Brr, brr, patapim! Czy zgadniesz brainrot z tych emoji?
Burbaloni lulilolli. Capibarello cocossini. È molto.
Czy potrafisz dopasować kości do brainrot? Tung tung sahur! Czy wolisz zasubskrybować nasz kanał, jeśli lubisz mem Burbaloni Luli Loli? Czy jeśli kochasz Tung Tung Sahur, to daj lajka pod tym filmem. Przyjrzyj się bliżej. Te kości mają wskazówki. Cappuccino Assassino! Na jakiego zwierzaka mema wskazują te emoji?
Ta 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 ta. Sahur. Ta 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 ta.
Kości mówią, słyszysz ten mem? Ballerina cappuccina! Tylko prawdziwi fani rozpoznają tę kościstą twarz. Lirili larila! Znajdź inne emoji Tung Tung Sahur w tej grupie. Świetna robota, udało ci się. Spróbuj rozszyfrować kombinację emoji.
Ombra.
Pojawia się zabawny szkielet. Nazwij go. Trippi Troppi. Czyj to kościsty szkielet nawiedza tę rundę? Frigo Camelo. Kto ukrywa się za tymi emoji?
Boneka Ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat.
Są trzy różnice między tymi dwoma obrazkami. Czy potrafisz je wszystkie znaleźć? Niesamowite! Znalazłeś je wszystkie! To daje dreszcze po kościach. Fruli frula! Zgadniesz, do kogo należą te kości? Orangutini ananasini? Na jakie stworzenie wskazują te emoji?
Trick track barabum. Il mio mantello fa rum rum. Nel cuore di un bosco stravagante.
Kształt tej czaszki mówi wszystko. Pri, pri, pikas, dikas. Czy znajdziesz brakujący element, aby ukończyć zagadkę? Wow, numer cztery! Czy te kości krzyczą mem? Chimpanzini bananini? Te emoji krzyczą mem, zgadniesz który?
Matteo! Matteo!
Ta konstrukcja wygląda podejrzanie znajomo. Kto to jest? Kokosini Mama! Czyj to szkielet? Gangster Footera! Który zwierzak brainrot pasuje do tych wskazówek?
Chimpanzini bananini. Wa wa wa. Bananucci mon.
Ten kręgosłup należy do legendy memów. Garamararamararaman! Czas na detektywa kości! Kto to jest? Penguini Cactusini? Rozszyfruj mem tylko z tych emoji.
Zebra zubra. Zebralini. Zib zib zebra, zebrocini.
To może być straszne, znasz to? Spijuniro Golubiro! Ta szczęka jest niezapomniana. Kojarzy ci się z kimś? Trulimero Trulicina. Ile szkieletów udało ci się dopasować do ich zwierzaka brainrot? Napisz swój wynik w komentarzach. Nie zapomnij polubić, zasubskrybować i kliknąć dzwonek, aby otrzymywać kolejne dziwne i zabawne quizy z memami. Twoje następne wyzwanie już czeka. Sprawdź je teraz!